Hej, tu N B A, znowu jesteśmy z wami, chociaż wszystko skończyło się we wspaniałą środową noc. Ostatnia kwarta siódmego decydującego meczu Houston Rockets, New York Knicks, hala Summit w Houston, blisko siedemnaście tysięcy widzów. Pierwszy tytuł dla Houston, czy trzeci dla Nowego Jorku, ostatni zdobyli przed dwudziestu trzema laty. Taki był dylemat tej środowej nocy. Po sześciu meczach było trzy trzy i o wszystkim miała decydować ostatnia gra. Jak się skończyło, wiemy, a zatem dziś nieco inaczej przybliżymy wam podczas Pierwsza kwarta dla zespołu Houston, minimalnie wygrana dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden, druga również dwadzieścia trzy dwadzieścia dwa i trzecia osiemnaście siedemnaście, sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu po trzech kwartach dla Houston, wszystkie wygrane jednym punktem. I teraz, czy zadziała prawo serii i Nowy Jork jak zwykle wygra ostatnią kwartę, czy też stanie się tradycją to, co było do tej pory w meczach decydujących w finałach N B A, że w siódmym meczu na czternaście spotkań jedenastokrotnie zwyciężali gospodarze. sześćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu. Harper, Ewing i nieskutecznie grający w pierwszej połowie Patrick Ewing w trzeciej i w czwartej kwarcie już odnajduje się. Sam Cassell. Hakeem the Dream za daleko od kosza i nie zebrał dobrze tej piłki, właśnie zebrał, źle podał Charles Oakley, Cassell i bardzo ważny moment przechwytu i zdobycia punktów.
Sam Cassell, który dołączył do dwójki rozgrywających Kenny Smith, Vernon Maxwell. Właśnie ta trójka była decydującym ogniwem w meczu przeciwko Nowojorczykom w ostatnim siódmym meczu. Jeszcze raz Cassell faulowany przez Dereka Harpera. Pierwsze punkty w czwartej kwarcie jego i teraz jeszcze szansa przed rzutami wolnymi.
Ważna informacja. Do tej pory Nowy Jork największą przewagę, to moment przechwycenia podania Cassella po złym rzucie Charlesa Oakleya. Nowy Jork miał największą przewagę właśnie w grze rozgrywającej. Para Harper-Starks wyprzedzała o wiele punktów w sumie sześciu meczów rozgrywających zespołu Houston Rockets. Przede wszystkim najmniej, bo zaledwie dwadzieścia dwa punkty w sześciu spotkaniach zdobył Kenny Smith, ale ostatni mecz rozpoczął już zupełnie inaczej. Maxwell również znakomicie, przede wszystkim świetny rzut Kennego Smitha za trzy punkty przed końcem połowy i teraz Cassell, który był bohaterem trzeciego pojedynku pierwszego w Madison Square Garden. Dzięki niemu właśnie wywalczyli w Nowym Jorku zwycięstwo.
To było przypomnienie siódmego meczu play-off przeciwko Phoenix, decydującego o wejściu do finału konferencji, gdzie również Sam Cassell był najlepszym graczem ostatniej kwarty.
sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dwa. Houston Rockets Przystąpiło do tego meczu niewiarygodnie zmobilizowane. I dobra akcja Ewinga. Wyczekał głęboki naskok. Olajuwon sporo fauli w pierwszych trzech kwartach, w związku z tym już musi kryć ostrożniej. Pięć punktów przewagi zespołu Houston Rockets. Cazel uwielbia kozłować. Herrera od linii. Pod kosz niedokładnie do Mario Elie i teraz Patrick Ewing. Nie tylko pojedynek drużyn, ale także pojedynek wielkich trenerów Pata Rileya, który zdobył cztery razy z Los Angeles Lakers tytuł najlepszego z jeziorowcami. Oprócz tego wygrał raz również w Los Angeles Lakers w siedemdziesiątym pierwszym roku jako zawodnik mistrzostwa N B A, raz jako asystent, ale na tym tytule zależało mu najbardziej. Z tamtymi drużynami po prostu mówiło się, że Jabbar, Magic mogą sami wygrać wszystko, co chcą. Z Nowym Jorkiem zrobił ogromną pracę w trzy lata i z bardzo średniego zespołu z jedną gwiazdą, z Patrickiem Ewingiem, do której ściągnął mnóstwo nowych graczy, doszedł do finału N B A. Nareszcie nie było byków, które przez trzy lata zatrzymywały Nowojorczyków i szansa na tytuł. Ale Houston, niespodziewany zwycięzca Phoenix w półfinale konferencji Zachodu, pokazywał się w całym sezonie również z najwyższej klasy. Znakomite obiegnięcie Orego po podaniu Olajuwona i punkt.
To żona Rudiego Tomjanowicza.
Tomjanovich dwadzieścia cztery lata spędził w Houston jako znakomity gracz. Pięć występów w All-Stars Game, raz w pierwszej piątce. Później poszukiwacz talentów, asystent trenera i w końcu po Chaneyu, który uzyskał tytuł najlepszego trenera w N B A, musiał odejść na skutek konfliktów. Nowy właściciel postawił na Tomjanovicia i jak widać zrobił słusznie. Przekonał Olajuwona do ciężkiej pracy, pozostałych również i teraz ma owoc. Złe podanie i przytrzymał Cazel błąd Harpera. Oczywiście zdaję sobie sprawę, obydwaj zdajemy sobie sprawę, że mnóstwo zaangażowanych kibiców w N B A oglądało ten mecz na żywo w nocy, że większość także młodszych widzów nagrywała na magnetowidy, by później wspólnie oglądać. Mamy sporo telefonów, wiemy już o tym, jakim zjawiskiem w naszym kraju jest N B A. To moment przepychania się Masona i bardzo sprytne zachowanie w ostatniej fazie przy rzucie Olajuwona.
Ale stop.
Ale mimo wszystko, nawet jeżeli już się widziało to na żywo, obejrzenie raz jeszcze ma tę atrakcję, że patrzy się na to spokojnie.
Faulował Mason.
Można wiele rzeczy analizować. Dlatego też w najbliższym czasie odtworzymy pozostałe finały i mecze półfinałów obu konferencji, które nie mieliśmy okazji finałów zaprezentować wcześniej, a są to rzeczy, które kupiliśmy w kontrakcie z N B A całorocznym i myślę, że z przyjemnością w wakacje jeszcze raz obejrzycie sobie spotkania N B A.
Harper.
Duża przewaga Houston. Musi zacząć Starks grać. John Starks tym razem faulowany. Blokowali Herrera i Akeem the Dream.
Ale od początku meczu Starksa umiejętnie blokuje, gra przeciwko niemu Vernon Maxwell. Specjalnie na tę grę nastawił się na grę przeciwko Starksowi. I przypomina się historia pierwszego meczu, również w sali Summit, gdzie tylko trzy celne rzuty miał Starks na osiemnaście prób.
Dużo rzuca właśnie, jak powiedziałeś, niecelnie. Wyszedł, wydawało się, w świetnej mentalnie formie na boisko, a później nic nie wychodziło. W czwartych kwartach, zwłaszcza w szóstym meczu, rzucił aż szesnaście punktów z dwudziestu ośmiu. Zawsze skuteczny w tych ostatnich spotkaniach, a tu nic mu nie idzie. Na razie
W tym spotkaniu głównie punkty zdobywał jak na razie tylko z rzutów wolnych.
cztery punkty. Causell i świetnie ograł Grega Anthony'ego. Radzi sobie z nim od wszystkich spotkań. osiem punktów przewagi i ponad osiem minut do końca. Patrick Ewing. Greg Anthony. Rzucał za trzy, nie trafił, zebrał Mason. Stark za trzy znowu, niecelnie. Zbierają piłkę Charles Oakley i out dla Nowojorczyków. Znakomity ten zwód Causella.
Greg Anthony, który dużo więcej grał w ostatnim meczu, ale jednak jest to zawodnik, którego Pat Riley szykuje bardziej do gry w ataku, rzutów za trzy, tak jak Starks, ponownie niecelnie.
A miał czystą pozycję.
Trafi, raz trafił Greg Anthony już w tym meczu, ale w obronie jest jednak słabszy od pozostałych kolegów z Nowego Jorku.
Większość zbiórek na własnej tablicy Olajuwona. Bardzo dobry mecz. Poprzednich dużo rzucał, trzydzieści punktów w szóstym decydującym, kiedy znowu wrócili do Houston. Tym razem dobrze rzuca, ale przede wszystkim blokuje. W szóstym meczu jego zablokowany rzut Starksa zdecydował o tym, że wygrali dwoma punktami. Zresztą teraz Olajuwon często wychodzi do rzutów za trzy punkty i straszy Starksa. Być może to był powód, dla którego wielokrotnie nie trafiał.
Oakley.
Piękna akcja Oakleya.
Gdyby wszyscy grali tak równo w Nowym Jorku jak Charles Oakley, no, sprawa tytułu byłaby bardziej otwarta. Błąd, błąd Cazzella. Wiele odważnych, niekonwencjonalnych zagrań debiutanta, ale i również tyle samo nieodpowiedzialnych.
Ale był to bardzo ważny moment w meczu. Tomjanovich nie, nie zdjął Cazzella, tylko starał się go uspokoić. Widział, że bardzo dobrze rozpoczął tę czwartą kwartę. Jest potrzebnym graczem.
Wiąże wokół siebie całą grę, potrafi przytrzymać piłkę. Teraz przy tej przewadze Tomjanovich, wiadomo, będzie grał długo jego zespół, dwadzieścia cztery sekundy prawie każdą akcję. Greg Anthony za trzy i nareszcie trafi. Ale Nowojorczycy w tym meczu za trzy ani Harper, ani Starks nie trafiali. dwadzieścia rzutów i zaledwie cztery celne. Tu aż trzech pilnowało. Olajuwona, rzucał Cazzell za trzy i błąd. Błąd Grega Anthony, który przeszkadzał Oakleyowi. Pozostawiony Greg Anthony bez asysty Cazzella. Cazzell pomagał przy kryciu Ewinga. Sądził, że do niego będzie podanie i tym razem Nowojorczyk wykorzystał czystą sytuację. Thorpe. I pięknie na obwód wyszedł Olajuwon i Hakeem the Dream w tym meczu prawie niezawodny.
W tym,
Chociaż ta przewaga zmalała do pięciu punktów.
w tym momencie Olajuwon miał już dwadzieścia dwa punkty.
Stark za trzy. I znów bardzo ładne uwolnienie się, wyjście. Jego pozycja właśnie tam potrafi z lewej strony rzucać dziewięć czy dziesięć rzutów za trzy punkty niecelnych. Klęska. Gdyby trafił połowę, jakże inny już byłby w tym momencie wynik. Oczywiście pięćdziesiąt procent skuteczności rzutów za trzy punkty to jest dużo, ale
Ale ważne jeszcze, że w tych odpowiednich, dramatycznych momentach, kiedy te punkty są najbardziej potrzebne.
Maxwell. Maxwell niedokładnie, to problem był zespołu w pierwszych meczach i znowu za trzy niecelnie i zbierają Kenny Smith rakiety. Hakeem the Dream sam, no nie miał wyjścia, musiał trafić.
I znowu wychodził Starks, tym razem już nie próbował rzucać. Mason, Starks pod kosz do Masona. Nie mogą znaleźć pozycji Greg Anthony, mało czasu na rzut.
Piąty z rzędu nietrafiony rzut. Praktycznie sam Starks rzuca w tej ostatniej kwarcie, ale nie mógł trafić.
Ale pozycję ma w zespole niewiarygodną. Nikt do niego nie ma pretensji. siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt jeden. Podkreślali to już po meczu, że trudno. Są dni, w których John gra wyśmienicie, a są dni takie, kiedy no nic się nie udaje. Ostatnia sekunda, Horry i nie wykorzystali w regulaminowym czasie dwudziestu czterech sekund okazji do rzutu.
I jeszcze Horry faulował. Czerwono-czarny krawat, czarny garnitur. Wiele tych guseł różnych było przygotowanych przez zawodników, trenerów, kibiców w Houston, żeby wygrać mecz.
Horry przejął piłkę.
W tym garniturze podobno...
Kenneth Smith sam na sam.
I jeszcze piłka dla Houston. W tym garniturze podobno Tomjanovich nie przegrał jeszcze meczu.
Pat Riley za każdym razem w innym garniturze i też mało spotkań przegrywa, także on nie przywiązuje do tego wagi, a jeżeli to do elegancji, z której słynie. Znakomicie zabrana piłka, która była adresowana do Starksa. To, że grają non-stop do Starksa, ułatwiało krycie zespołowi Houston Rockets w tym meczu. To jest tak jak w poprzednich spotkaniach granych w Nowym Jorku, dość łatwo było określić strategię zespołu Houston Rockets i ciągłe podania do Olajuwona. Hakeem the Dream teraz sam. Przy nim Charles Oakley. Nie trafił, ale zebrał Thorpe. Bardzo skuteczny, wspierający Olajuwona w walce na tablicach. I teraz Hakeem the Dream. Piękne minięcie, ale pokazuje, że powinien być zaliczony kosz. Tomjanovich, faul był wcześniej. Aż czterech zawodników w Nowym Jorku pilnowało Olajuwona. Zaczynał Ewing w pierwszych meczach, później świetnie krył Oakley, który chyba najlepiej sobie radził, Mason i bardzo dobrze również wychodziło to Charlesowi Smithowi. Ale Smith w tym spotkaniu w pierwszej połowie był najlepszym strzelcem Nowego Jorku i w rezultacie no nie było specjalnego wyboru. Musiał ktoś rzucać, w związku z tym pilnował Ewing, zresztą niezbyt skutecznie Olajuwona. siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt jeden. Starks boi się już rzucać, to już widać. Niepokój. John Starks.
Kenny Smith nareszcie w szóstym, siódmym meczu nieco się odnalazł, chociaż to ciągle nie był Kenny Smith z regularnego sezonu, gdzie należał do czołowych postaci Houston Rockets. Ale proszę zwrócić uwagę, teraz przytomne rozegranie, mało czasu, co zrobią? Za trzy. To był pierwszy niecelny rzut w tym meczu Kennego Smitha, który wcześniej trzy razy trafił za dwa z pół dystansu i z wejść i raz za trzy punkty. Przewinienie pod koszem, piąty faul Akima i groźna, bardzo groźna sytuacja dla zespołu Houston Rockets. Nie może już kryć, bez niego zespół Houston Rockets nie ma zupełnie szans przeciwko Nowojorczykom. W tym momencie, na to w najbliższych trzech minutach proszę zwrócić uwagę, Tomjanovich zdecydował się na manewr bardzo mądry taktycznie. Otóż pod koszem pojedynki zaangażował się Thorpe, który miał zaledwie dwa przewinienia, a Olajuwon wyszedł daleko na łuk i straszył swoją wielką posturą i zasięgiem ramion rzucających za trzy punkty, głównie Starks.
Poza tym Thorpe jako jeden z najlepiej zbierających obok Olajuwona w zespole Houston umiejętnie zastępował go pod koszami. Tych dwóch zawodników miało w sumie dziewiętnaście zbiórek z trzydziestu trzech całego zespołu.
Thorpe dość długo przetrzymał piłkę, Akeem the Dream mało czasu na rzut i trafia. Wściekły był Oakley, ale trafił na najlepszego zawodnika regularnego sezonu, najbardziej zaszczytne miano w zawodowej koszykówce M V P, a także na najlepszego zawodnika finałów. Bowiem w końcu Akeem the Dream otrzymał to wyróżnienie. Chociaż też nie miał równych spotkań w finałach.
Ale nawet w tych przegranych meczach to on był najlepszym graczem swojej drużyny. Przypominamy sobie wtedy wysoko przegrane, znaczy w ogóle nie było wysoko, ale ten najwyżej przegrany mecz w Nowym Jorku, gdzie miał trzydzieści dwa punkty zdobyte.
Znowu straszył Maxwell za trzy, decydujący moment tego spotkania. Kapitalne rozegranie Olajuwona, który ściągnął na siebie większość zawodników Nowego Jorku. Odegranie poza pole siedem dwadzieścia cztery. Minuta czterdzieści osiem do końca, osiem punktów, przewagi osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć. Maxwell w roli głównej. No i teraz, mając mało czasu, musi wymyślić coś Pat Riley.
Do końca akcji tylko dwie, jedna sekunda i w ostatnim momencie piłka w koszu.
Żyje siedemnaście tysięcy widzów w Summit.
Nareszcie ta hala w Teksasie stworzyła swoim zawodnikom dobre warunki do grania o mistrzowski tytuł. W końcówce regularnego sezonu mieli pretensje. Maxwell obraził nawet tę publiczność. Później dwa pierwsze spotkania również w letniej atmosferze, ale teraz już widać, wszyscy żyją nadzieją na tytuł po raz pierwszy w historii N B A dla Teksańczyków. Bronić Starks. Przy nim oto właśnie ta sytuacja. Hakeem the Dream. Niełatwo jest wtedy zdecydować się na rzut, kiedy pilnuje ogromny Nigeryjczyk.
Ale pod koszem fauluje Maxwell.
Bardzo umiejętnie tu ustawił zmiany przekazywania. Pilnował Starksa na zmianę Maxwell i Kenny Smith. Kenny Smith miał od Tomjanovicza zadanie, aby uniemożliwić w tym meczu Starksowi rzucenie piętnastu punktów razem z Maxwellem. Chodziło o dość dokładne przypilnowanie gwiazdy Nowego Jorku. W rezultacie Starks rzucił tylko osiem punktów i jak ci trenerzy potrafili przewidzieć, co może być decydujące w każdej grze.
Drugi strzelec Nowego Jorku <clears throat> w rundzie zasadniczej, Starks, w tych finałach nie mógł jednak trafić.
Minuta czterdzieści do końca. pięć, siedem punktów przewagi. Maxwell, Thorpe i daleko Kenny Smith, Harper. On świetnie wyjmuje piłki. Znowu do Olajuwona. Ponad Ewingiem, wysokim lobem, niecelnie. Ale grają długo każdą piłkę, co pozwala im zachować przewagę. Starks znowu był przez moment. Horry i Maxwell przy nim. Harper.
Wydawało się, że był faul ofensywny, ale wcześniej faulował Kenny Smith.
To już akcja rozpaczy, tak. Z tym, że ten sposób rozgrywania akcji już świadczył o tym, że Nowojorczycy nie bardzo wiedzieli, co mają robić. Rzutami osobistymi można było minimalnie odrobić. Tu trzeba było trafić za trzy. dziewiętnaście punktów Harpera w całym meczu z pięciu rzutów za trzy. Dwukrotnie trafił. Raz Greg Anthony, raz Hubert Davis, ale Starks jedenaście rzutów za trzy punkty niecelnych. Wszystkie niecelne. Minuta do końca. Maxwell, Starks.
Fatalnie musiał się czuć psychicznie. I upór Pata Rileya, który do końca nie zmienił swojego założenia taktycznego, żeby częściej rzucał Harper, który naprawdę nie wiem, czy rzuca gorzej od Starksa. Zwłaszcza kiedy ma wolną pozycję. Starks potrafi sobie przygotować pole do rzutu, znakomicie biega, wychodzi na wolne pozycje, natomiast Harper, kiedy dostaje piłkę niekryty, rzuca bezbłędnie.
Ale Harperowi wyraźnie w tym meczu przeszkadzała wysoka obrona zawodników Houston. Wysunięci prawie poza pole siedmiu dwudziestu czterech, siedmiu metrów dwudziestu czterech centymetrów.
Sześć punktów i bardzo mało czasu. Jedenasty rzut albo dziesiąty właśnie Starksa za trzy punkty niecelny. Tomjanovich w końcówce nie wytrzymuje, a Pat Riley zgaszony. Jeszcze cały czas myśli, co robić, ale jest zbyt doświadczonym coachem, by nie wiedzieć, że niewiele można zrobić. Tomjanovich musiał na Brooksie odreagować swoje napięcie. Nowojorczycy, znowu Starks.
I faul Oakleya. I zamiast odrabiać straty, piłka dla Houston. A Starks załamany zupełnie. Dobrze zasłonił Ewing. Z trudniejszych pozycji Starks zdobywał już punkty. W tym meczu te ostatnie dwanaście oglądanych minut to już dziesięć niecelnych rzutów za trzy punkty. W zasadzie każdy z tych rzutów miał prawo trafić do kosza.
Ale z drugiej strony można go podziwiać, że ja nie wiem, ktoś, kto grał w koszykówkę, wie, co to znaczy wykonać pięć niecelnych rzutów, dziesięć razy nie trafić. Psychicznie człowiek jest zmiażdżony, a on mimo to ma taką siłę, że jeszcze się na to decyduje. To świadczy, jeszcze raz powtórzę, jego pozycji w zespole i wierzę Pata Rileya, że jest to absolutnie kluczowy gracz. Niemniej jednak w tym meczu ta wiara okazała się nieprawdziwa. trzydzieści jeden i sześć dziesiątych sekundy do końca. Nowojorczycy znowu będą próbowali trafić za trzy. Tym razem Harper.
Tak, tam był Akeem the Dream. Jedenasty rzut i zupełnie niecelny Starksa, piłka dla zespołu Houston Rockets. Kenny Smith umiejętnie daleko, teraz dopiero przewinienie Charlesa Oakleya. Ale tu już jest świętowanie. Chciał podejrzeć Pata Rileya, operator, dramat. W pewien sposób dramat wielkiego trenera w tak ważnym meczu. Gracz, któremu niezwykle Pat Riley ufał, no, zawiódł w stu procentach.
Powtórka tego rzutu wyraźnie pokazuje, że Starks miał czystą pozycję, a jednak coś usztywnia go. Już ta sama świadomość dziesięciu wcześniej niecelnych rzutów.
Tak wygląda przegrany człowiek, który przed rozpoczęciem gry musiał wierzyć, że są blisko zwycięstwa w mistrzostwach N B A. Ale siódmy mecz grany we własnej hali to jest ogromny awantaż. To jest coś, czego Rakiety po prostu nie mogły przegrać, nie mogły nie wykorzystać. osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem i zgaszony szary Pat Riley wie, że być może szansa na zdobycie mistrzostwa N B A oddaliła się od niego już tak dalece, że kto wie, czy sięgnie po ten tytuł. Tym razem Hubert Davis zapomniał o nim Riley.
W całej historii N B A tylko trzy razy zespoły przyjezdne wygrywały siódme gry w finale i zdobywały mistrzostwo. Dwa razy Boston, raz Seattle.
Za rok ten stary zespół nowojorski będzie miał małe szanse, by powtórzyć swój tegoroczny sukces i wejść do finału. Zresztą nic nie można mówić, co będzie za rok, ale ciężko będzie teraz Patowi namówić ich znowu do ogromnego wysiłku. Dla Oakleya, Harpera to była ostatnia szansa zdobycia mistrzostwa. Czy znakomity trener Pat Riley będzie chciał pozostać w Nowym Jorku i raz jeszcze spróbować? Harper, no, potrafi. Teraz wprawdzie przez ręce nikt go nie blokował przy dużej przewadze i ostatnie za chwilę sekundy, niespełna pięć sekund do zakończenia pojedynku. osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. Wiadomo już, że nic właściwie w tym meczu nie może się zdarzyć.
Gdyby dwa razy nie trafił Maxwell, ale teraz już można rozkładać gazety przygotowane na tę okoliczność o mistrzach N B A Houston Rockets. Hakeem the Dream i pozostanie z piłką, którą zespół Houston Rockets wywalczył mistrzostwo N B A. Pat Riley szybko do szatni, by chwilę przeżyć samotnie swojej porażki. dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu czterech, sześć punktów, złamana w końcu seria przegranych w czwartej kwarcie, trzy punkty, wygrana ostatnia w siódmym meczu dwadzieścia siedem dwadzieścia cztery daje pierwszy tytuł dla Houston Rockets, co obwieszcza w tej chwili David Stern, komisarz N B A, mówiąc to wobec siedemnastu tysięcy widzów w Summit i wobec milionów ludzi oglądających w stu dwudziestu ośmiu krajach bezpośrednią relację z zakończenia finałów N B A. Przedtem przegrywali w osiemdziesiątym pierwszym, w osiemdziesiątym szóstym roku z Celtami z Bostonu, ale Celtowie zdobyli aż szesnaście tytułów. Houston Rockets jest piętnastą drużyną w N B A, która sięga po mistrzowski tytuł. W tej chwili gratulacje dla właściciela klubu Leslego Aleksandra i gratulacje dla najlepszego gracza finałów i całej ligi Hakeema The Dreama Olajuwona. Radość i za tydzień następny mecz. Spotykamy się zatem w przyszłą sobotę.